Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu.
Witam Cię serdecznie w kolejnej poradzie tygodnia. Dzisiaj na warsztat bierzemy książkę Strategie Free Marketingu napisaną przez Andrzeja Smolenia. Jest to książka, na którą prawdopodobnie czekała duża rzesza przedsiębiorców. Jest to książka, która mówi o tym, jak za darmo albo przy bardzo niskich nakładach kosztów prowadzić marketing w swojej firmie. Jest to tak samo książka dla początkujących biznesów, a także dla tych biznesów, które już dawno wystartowały i chcą obniżyć koszty swojej działalności. Andrzej Smoleń pokazuje tutaj w tej książce, jak i dziesiątki różnych strategii, które pozwalają przy bardzo niskich nakładach kosztów albo przy zerowych właśnie osiągać lepsze wyniki i zdobywać nowych, nowych klientów. Przeważnie marketing kojarzy nam się z tym, że musimy dać zlecenie jakiejś firmie reklamowej, która wykona za nas pewne zadania, później podliczy nas, dając nam dosyć duży rachunek do zapłacenia. Tutaj możesz wiele tych strategii wykorzystać właśnie przy bardzo niskich kosztach lub też całkowicie za darmo. Wybrałem jeden z takich sposobów na darmowy marketing, który według mnie jest po pierwsze bardzo skuteczny, a po drugie widziałem wiele firm, które dzięki tej strategii zdobywały naprawdę duże liczby klientów, a jest to strategia, która tak naprawdę nic nie kosztuje oprócz własnego czasu. Chodzi tutaj o promowanie się za pomocą artykułów. Różnych artykułów, które piszemy albo do prasy branżowej, albo możemy wpisać się w internecie. Są specjalne serwisy, gdzie możemy takie artykuły umieszczać. Autor książki w tej publikacji daje nam już konkretne propozycje, gdzie, na jakiej stronie internetowej możesz takie artykuły umieszczać. I teraz wyjaśnię Ci, dlaczego jest to tak fantastyczna forma promocji. Wykorzystuje ona taką zasadę wygrany, wygrany, gdzie dwie grupy w tym przypadku wygrywają. Jeżeli Ty jesteś przedsiębiorcą, prowadzisz swoją własną działalność, jesteś ekspertem w jakiejś dziedzinie, możesz napisać artykuł na jakiś temat. Następnie, jeżeli zaproponujesz to w prasie regionalnej, że coś takiego umieścisz, no to wtedy akurat gazeta, która, jakieś regionalne pismo, ma przy okazji materiał, za który nie musi płacić redaktorowi, który go napisze, ma go po prostu za darmo, czyli promuje Ciebie, promuje Twoją wiedzę, też olbrzymi plus, pozycjonujesz się wtedy jako ekspert w tej dziedzinie, a przy okazji ma za darmo artykuł, czyli wypełnia sobie karty swojej gazety w tym przypadku. Więc jest to jedna z takich bardzo ciekawych form promowania się. Ja widziałem kilka takich przypadków.
gdzie właśnie dzięki takim darmowym artykułom, które były zamieszczane w gazetach regionalnych, osoby, które je pisały, miały bardzo dużo nowych klientów właśnie po tym, jak ten artykuł się ukazywał. Dlaczego niektórzy w ogóle nie podchodzą do tego, nie starają się tej strategii wykorzystywać? No po pierwsze, ono ma taki bardzo mały minus, że pierwsi klienci pojawiają się dopiero po jakimś czasie. Musi się ukazać kilka tych artykułów. Dobrze, żeby to była jakaś tam jakieś cykliczne wydarzenie, że te artykuły tworzysz, gdzie na przykład doradzasz ludziom w swojej dziedzinie. Ja na przykład widziałem kiedyś takie artykuły, które pisał weterynarz w dosyć niedużym mieście, gdzie w prasie regionalnej doradzał, jak się zaopiekować psem, kotem, jak radzić sobie z chorobami, które te zwierzęta mogą mieć. I też to się dopiero rozkręcało, nie miał wielu klientów po pierwszym, drugim ukazaniu, ale już tak po 2, 3 miesiącach okazywało się, że coraz więcej ludzi dzwoniło. Bardzo ważne w takich artykułach jest to, autor też o tym napisze, żebyś podał adres swojej strony internetowej, wtedy osoby, które są, na przykład czytają taki artykuł w gazecie regionalnej, przejdą także na twoją stronę internetową i tam mogą doczytać więcej. No bo jeżeli chodzi o objętość takiego artykułu zamieszczonego w gazecie regionalnej, no to nie może on być zbyt, zbyt duży, nie możesz tam zareklamować swojej firmy, czyli podać oferty, tylko jedyne, co możesz zrobić, to dać swoje imię i nazwisko i ewentualnie podać adres swojej strony internetowej, więc zanim zaczniesz wykorzystywać tą strategię opartą na darmowych artykułach, warto, żeby na początku założyć sobie stronę internetową. Też ważne jest to po to, żebyś mógł sprawdzać, czy te artykuły, które piszesz do danej gazety, mają jakiś odzew. Jeżeli na przykład gazeta ukazuje się w środę i zobaczysz później na swoich statystykach strony internetowej, że w środy, czwartki jest więcej wejść na twoją stronę niż normalnie, no to wtedy masz jakby już dowód na to, że ten artykuł, który napisałeś zupełnie za darmo, zaczyna przynosić efekty. I wyobraź sobie, że klienci, którzy czytają tą gazetę, widzą, że jesteś ekspertem w danej dziedzinie, chcą przeczytać więcej na twojej stronie internetowej, wchodzą na twoją stronę internetową, tam też czytają coś na dany temat i przy okazji gdzieś zaglądają na przykład do twojego sklepu internetowego. Nie mówię to od razu, że wszyscy kupią od razu twój produkt, ale powiedzmy nawet jeżeli z tych 100 osób, które przeczytają artykuł, niech te 5-10 osób kiedyś tam zacznie kupować w twojej firmie, to tak jakby ten darmowy marketing zaczyna już przynosić korzyści namacalne. W tej książce znajdziesz praktyczne podpowiedzi, jak w przeróżny sposób właśnie promować się i w internecie, i w tak zwanej tej realnej rzeczywistości, wykorzystując ten tradycyjny marketing, ale nie wykładając na to zbyt dużych sum pieniędzy. Kolejne pytanie, które możesz sobie zadać, dlaczego ktoś, autor pracuje w takiej bardzo znanej agencji reklamowej, dlaczego ktoś taki zdradza te strategie? No tu jest też ukryty pewien taki paradoks. Jeżeli zaczynasz swój biznes i ktoś podpowie ci, jak możesz za darmo rozkręcić swoją firmę, to po jakimś czasie zaczniesz zarabiać dzięki prowadząc swoją własną działalność i w którymś momencie zaczniesz rezygnować z tych darmowych działań marketingowych, gdyż na przykład one będą pochłaniały za dużo twojego czasu i będziesz to zlecał już wtedy profesjonalnym firmom. Czyli żeby było stać mały, początkujący biznes na to, żeby w przyszłości płacić za usługi firmom reklamowym, warto, żeby te firmy zaczęły od darmowego marketingu, czyli żeby jak największymi oszczędnościami, wykorzystując swój czas, zdobywać klientów, którzy później pozwolą Ci zarobić na działania już na większą skalę i rozwój swojej firmy. Najprościej mówiąc, zdobywasz tą książkę, przeglądasz jej kartki i zaczynasz wyławiać sposoby na to, żeby promować swoją firmę i zdobywać klientów. Taka jest idea tej książki, więc jeżeli zaczynasz i chcesz naprawdę ruszyć ze swoim biznesem, warto, żebyś tą publikację miał. Polecam Ci tą książkę. Jest ona naprawdę bardzo, bardzo praktyczna. To była ta porada. Więcej podpowiedzi znajdziesz w tej publikacji. Zapraszam Cię do książki Strategie Free Marketingu i dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam także za tydzień do kolejnej porady tygodnia. Pozdrawiam, Mirosław Skwarek. Dziękuję Ci za uwagę.
Złote myśli.